Cześć wszystkim. Dzisiaj witam się z Wami z urlopu, czyli z Grecji, gdzie się wybrałam. I uznałam, że na tym wyjeździe pokażę Wam trochę z życia dziewiarki na wakacjach. <laughs> Czyli to, co ze sobą zabrałam, to, co udało mi się zrobić. Pomyślałam, że spróbuję zrobić takie codzienne update'y, co udało mi się zrobić na tym wyjeździe, ale też co szydełkowego udało mi się ubrać, bo mam też ze sobą kilka rzeczy do noszenia, kilka ubrań. Mam nadzieję, że dźwięk będzie przynajmniej <laughs> względny, bo nagrywam dla Was z tarasu, gdzie trochę nam zawiewa. I tak, może zacznę od tego, co zaczęłam wczoraj. I niestety znowu będę miała małą tajemnicę, tak jak na pierwszym filmie, bo pokażę Wam tylko, jaką wzięłam włóczkę. Dokładnie nie mogę Wam powiedzieć, co z niej tworzę, bo kto mnie obserwuje od jakiegoś czasu, to może się spodziewać, ale szykuje się kolejny tajemniczy projekt, który za kilka miesięcy dopiero Wam przedstawię. Ale w każdym razie wykorzystuję sobie włóczkę pół na pół merino i akryl. I z niej właśnie powstaje pierwszy projekt i jeśli mi się uda, to jeszcze dzisiaj go skończę. I tak, i oprócz tego chciałam Wam pokazać, co ze sobą zabrałam. Mam ze sobą woreczek projektowy. I tak, mam w planach jeden projekt, dość ambitny, więc zobaczymy, czy uda mi się go zrobić i jak tak, to na ile zaawansowany będzie po tym wyjeździe. Bo tak, zabrałam ze sobą, to będzie projekt na druty i zabrałam ze sobą właśnie druty 2,75 mm, czyli cieniutkie. I będą to skarpetki. Uznałam, że jadąc sobie na ciepłą wyspę Rodos zrobię skarpetki. I tak, główny kolor to jest Drops Fabel. Tak, dwie włóczki mam Drops Fabel i tutaj mam, teraz no niestety nie pamiętam, jaki to jest dokładnie kolor, ale jakaś tam biel. Do tego mam Drops Fabel, już Wam mówię, to jest ta seria Long Print, taka kolorowa i to jest kolor 918. Zaraz Wam powiem, jaki projekt z tego powstanie. I oprócz tego dodatkowo myślę, że do dołączenia do tej białej włóczki będzie nitka lureksu złotego. Bo generalnie teraz nie wzięłam ze sobą niestety wzoru wydrukowanego, z którego będę korzystać, ale postanowiłam, że zrobię sobie skarpetki od Krupy. Tak. Będą skarpetki Starry Night Socks, jeśli dobrze pamiętam nazwę. I tak, generalnie dopiero muszę je narzucić na druty. Myślałam, że trochę więcej uda mi się szydełkować czy robić na drutach na tym wyjeździe, ale jak już przyjechałam, to <laughs> bardzo mocno skupiłam się na wypoczynku. Mam poza włóczką ze sobą też dwie książki, które sobie czytam w wolnych chwilach, a leżąc na leżaczku przy basenie po prostu korzystam sobie ze słońca i tak dalej. Po prostu wypoczęłam w pełni, więc szydełko wchodzi gdzieś dopiero raczej pod wieczór, gdzie wracamy sobie już z basenów i szykujemy się do kolacji, albo już po tej kolacji wracamy do hotelu dalej odpoczywać. Już trochę może widać, ale trochę opalenizny już złapałam, bo przyjechaliśmy wczoraj, przyjechaliśmy w poniedziałek nad samym ranem. Mieliśmy ciężki przelot, bo startowaliśmy w niedzielę o 22, wyjeżdżaliśmy z domu, żeby dojechać do Poznania na lot, który miał być o 2:20. 3-godzinny do Grecji. Więc tak koło 6:10 dolecieliśmy. Zanim dojechaliśmy do hotelu, zameldowaliśmy się i tak dalej, było już po 7:00. Więc tak, wczoraj był bardzo długi dzień, prawie 48 godzin na nogach, bo nie kładliśmy się spać przed wyjazdem, bo uznaliśmy, że w ogóle nie ma sensu przed tą 22, że będzie po prostu ciężko. I jeszcze bardziej sobie tylko rozregulujemy cały cykl. Więc tak, wczorajszy dzień praktycznie nie miał końca i dzisiaj dopiero wracamy do żywych. I tak, jeśli się uda, to dziś już skończę właśnie tą brązową robótkę i mam nadzieję, nie wiem czy dzisiaj mi się uda, czy dopiero jutro, ale że narzucę pierwszą skarpetkę na druty i później zobaczymy, jak mi to będzie szło. Postaram się codziennie po południu albo jeszcze kolejnego dnia rano właśnie na spokojnie pokazywać Wam, ile mi tej skarpetki udało się zrobić, bo tego drugiego projektu, tak jak mówiłam, niestety Wam nie pokażę. <laughs> Ewentualnie powiem Wam tylko, czego skończyłam. Więc zobaczymy. Pokażę Wam, jak mi się uda moje outfity szydełkowe, więc tym razem film będzie taki poskładany z kilku części, z różnych dni, nie taki nagrywany ciągiem, jak na przykład recenzja książki, która była ostatnio, tylko właśnie będziemy mieli taki zlepek kilku dni.
Także do zobaczenia jutro. Cześć Wam. Miałam nagrywać codziennie, jak mi idzie na wyjeździe, ale <laughs> jednak jakiś wczorajszy dzień był pełen wrażeń i przychodzę do Was po 2 dniach. Mam nadzieję, że znowu nie jest zbyt uciążliwie z dźwiękiem, bo trochę mamy wietrznie na tych wakacjach. Dzisiaj znowu <laughs> był dzień pełen wrażeń, bo byliśmy na wycieczce objazdowej po całej wyspie, bo jesteśmy na Rodos w Grecji i całą wyspę sobie objechaliśmy z przewodnikiem i było bardzo fajnie. Ale mogę przyznać, że wczoraj właśnie chciałam Wam nagrać, ale trochę za późno mi się o tym przypomniało i już było ciemno. Więc przepadło, więc dzisiaj nadrobię i pokażę Wam, co mi się udało zrobić, bo było dość produktywnie mimo wszystko. Projekt, którego nie mogę Wam dokładnie powiedzieć, co to jest, został skończony. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zapomniałam Wam powiedzieć, że zabrałam sobie na wakacje też motek włóczki akrylowej i zrobiłam kwadrat na akcję Dzierga na niebo. Ogólnie nie wystarczyło mi, został mi odtąd tu, o i tu kawałeczek, ale się nie martwię, bo mam w domu jeszcze więcej tej włóczki, więc po prostu dorobię. Jeszcze trochę widać, że na końcu już zmieniałam ścieg, żeby mi tej włóczki starczyło i też swoją drogą, żeby za ciężki nie wyszedł, bo mamy ten ogranicznik tam do 100 gram. I udało mi się wczoraj narzucić skarpetki na druty. I w końcu Wam pokażę, bo poprzednim razem Wam nie pokazałam, które to dokładnie. Robię sobie te skarpetki Starry Night Socks od Karoliny Krupy. Właśnie je robię. Z tych włóczek, które Wam pokazywałam, więc już nie będę tłumaczyć, które to były. Tylko pokażę Wam, jak to wygląda. Muszę się zebrać w sobie. Ale tak, na razie tylko pierwsza, nie ma aż tak dużo, ale mam zrobiony ściągacz i dwa pierwsze rzędy. Nie wiem, jak mi się to uda pokazać. Czy to będzie w ogóle widoczne? Chyba nie bardzo. Ale tu na całym ściągaczu cała ta biała włóczka jest z nitką lureksu. Więc przez całość i na ściągaczu, i dalej na żakardzie właśnie ta biała włóczka jest z tą błyszczącą nitką. I w zasadzie to tyle na dzisiaj. Jeśli chodzi o robótki, może opowiem, jak udało mi się do codziennego... Musiałam się połapać, gdzie mi lureks uciekł, a został w woreczku. Jak z udziergami, to tak, dzisiaj na tym wyjeździe bardzo ratowała mnie bandana. Chodziłam sobie cały dzień w bandanie Elarin. Mój ostatni, przedostatni wydany wzór, bandana ze smokiem.
Po pierwsze to, że po prostu chroniła mi głowę przed słońcem, bo jednak było ponad 30 stopni, a drugie, że te włosy mi wiatr trzymała, bo trafiliśmy na tak wietrzną pogodę, że po prostu moje włosy to by były w każdą <laughs> stronę. I ona je tak, wiecie, w miarę trzymała, bo panie to po pół godziny to wszystkie te włosy wiązały. U mnie tak, wiecie, w miarę po prostu mi to trzymała. A jeszcze wczoraj to, co mnie najbardziej chyba uratowało, bo oczywiście, mimo że się smarowałam, to widocznie smarowałam się za mało i przedwczoraj spiekłam sobie trochę ramiona. No i te ramiona mnie trochę bolą. Dzisiaj już jest lepiej, ale wczoraj było tak no nie za fajnie. I ratowała mnie chusta. Chusta, która jest teraz w trakcie testów, chusta ze smokiem, Noira. I wiecie, ja właśnie sobie później już jak też wyszliśmy sobie na deptak, żeby się przejść po mieście, to ubrałam sobie sukienkę na ramionczkę, bo też nic mi tych ramion za bardzo nie mogło dotykać, bo bolało, nie chciałam żadnego sweterka, więc mi wszystko gryzło. A tą chustę mam zrobioną z bawełny, co prawda z niteczką lureksu, ale mnie tak nie gryzło. Ja ją po prostu, wiecie, sobie zarzuciłam na ramiona i oprócz tego, że rzeczywiście posmarowałam je filtrem 50, to miałam jeszcze tą chustę i ona mi po prostu te ramiona chroniła, że mnie tam nie paliło dalej te <laughs> słońce, mogłam je zakryć i nawet to nie wyglądało jakoś dziwnie. To jest filetowa chusta, więc ona mnie nie grzała, ona po prostu mnie zasłoniła od tego słońca, bo filetem bawełna to jest taka bardziej taki typowo ozdobny udzierg. Także przydała się idealnie na te wakacje, naprawdę. A jest też takiej wielkości, że spokojnie mogłabym ją nosić jako do przywiązania na strój kąpielowy. Także to tyle na razie. I widzimy się, mam nadzieję, jutro, jak uda mi się i <laughs> nie zapomnę Wam nagrać podsumowania dnia. Także do zobaczenia jutro. Cześć Wam. Dzisiaj przychodzę do Was z update'em w ostatni dzień wyjazdu, bo jutro już wracamy. Generalnie chciałam Wam te update'y nagrywać codziennie, ale rzeczywistość wyszła jaka wyszła, że po prostu na wyjeździe skupiałam się na odpoczynku, na zwiedzaniu i tak dalej, więc często jak mi się przypomniało, żeby coś Wam nagrać, to już było ciemno, a po prostu coś się działo. Jeden dzień chciałam nagrać, to bardzo <laughs> na tarasie się odpaliły cykady i sąsiedzi z pokoju obok mieli imprezę na tarasie, więc było głośno. Więc w zasadzie wychodzi nam taki update co 2 dni, bo ten nasz wyjazd jest właśnie 7-dniowy i jutro wracamy. I generalnie aż tak dużo w sumie nie udało mi się tych robótek porobić, no bo jednak się okazało, że te skarpetki, za które się zabrałam, to dość uciążliwie było robić przy basenie, bo jednak To są trzy motki, nie? Jeszcze ta szpulka lureksu w ogóle, ona jest dość <laughs> uciążliwa, jednak stwierdzam po czasie, jak robię. I tak, no generalnie skarpetki nie udało mi się jeszcze skończyć i raczej skończyłam po prostu po powrocie do domu, ale na razie wygląda to tak. Już nawet jak patrzę w kamerze, to wygląda pięknie, po prostu. Tak, mamy całą cholewkę i tutaj mam już zrobioną przynajmniej część pięty. Jestem na etapie zwężania. I no tak to na razie wygląda, co ja wam tutaj będę dużo mówić. Powiedzmy, że jestem już za połową, skoro ta pięta już jest prawie zrobiona. A no spójrzcie po prostu, jak to wygląda. Po prostu jestem zachwycona. Jedna rzecz, stwierdzam, że chyba niepotrzebnie dodałam ten lurex. Chciałam, żeby to fajnie wyszło, a tak naprawdę widać go głównie na ściągaczu i na tej pięcie właśnie, a tutaj na tym żakardzie on jest jednak mało widoczny. Nie wiem, może jak skończę, to będzie lepiej widać. No i drugą skarpetkę też tak zrobię, wiadomo, z tym lureksem, ale nie wiem, czy następnym razem przy żakardowych skarpetkach się na to faktycznie zdecyduję. I jedno, co <laughs> chciałam wam powiedzieć, to będę musiała po prostu Karolinie też bezpośrednio napisać, że seria, którą ze sobą wzięłam do czytania na wyjazd, czyli seria Dworów Sary J. Maas, to jest po prostu, nie spoilerując za bardzo, tak pasuje do tych skarpetek. Chyba sąsiedzi wyszli na taras. I na pewno o tym będę pisała na Instagramie, że po prostu te skarpetki tak mi się kojarzą z tą serią. Na pewno będzie jakiś post, gdzie te skarpetki będą na zdjęciu razem z tymi książkami. No po prostu fani zrozumieją. Nie będę wam za dużo zdradzać, ale fani na pewno będą wiedzieli, o co mi chodzi. No spójrzcie po prostu. Piękne są. Pięknie to wygląda. Także nie wiem, ile jeszcze potrwa, zanim ją skończę. Na dzisiaj to tyle. I myślę, że nagram wam jeszcze jedno podsumowanie po powrocie z wyjazdu. No nie wiem, dzisiaj może jeszcze uda mi się coś zrobić i zrobię takie ogólne podsumowanie, jak mi to wyszło na całym wyjeździe. Także tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Hej ponownie. Nagrywam już dzisiaj dla Was z domu. Wróciłam z urlopu i zrobimy sobie takie małe podsumowanie, co w końcu udało mi się faktycznie skończyć na wyjeździe, jak cały wyjazd wyglądał pod względem szydełkowym i drutowym. Więc tak krótko Wam opowiem. Jeszcze raz przypomnę z rzeczy, które skończyłam, to projekt, którego nie mogę Wam pokazać.
Sekretny, o którym się dowiecie za parę miesięcy pewnie. Druga rzecz to ten kwadrat. Jeszcze nie zabrałam się za dołączenie tego kawałka, więc jeszcze muszę tutaj ten kawałeczek objechać, ale to już mi mało zostało. To jest ten kwadrat na akcję Dzierga na niebo. I udało mi się skończyć skarpetkę. I nie do końca skończyłam ją na urlopie, bo na urlopie dojechałam mniej więcej do tego miejsca. Tak mniej więcej i już po powrocie dorobiłam ostatnie 10 rzędów i palce. I całe zamykanie, więc tak się prezentuje. Pierwszą skarpetkę mamy gotową. I specjalnie przygotowałam sobie też książkę, o której Wam mówiłam, że można by reklamować ten wzór, że do niej nawiązuję. I chodzi mi o tą serię Sarah J. Maas. No, fani, którzy dotarli do dalszych części serii, zrozumieją, o co mi chodzi. Nie będę zdradzać. Już piesek mi się tutaj dopomina, <laughs> żeby wejść na kanapę. I tak, właściwie to tyle, co udało mi się zrobić. Generalnie myślałam, że jedno, uda mi się więcej nagrywać, że będę mogła zrobić codzienny update, ale ostatecznie właśnie nie zawsze w odpowiednim momencie mi się o tym przypominało, robiło się ciemno, a światło w pokoju było tragiczne, więc w ogóle wtedy nie nagrywałam. No i swoją drogą, że nie chciałam sobie takiej presji robić, no bo nie o to też chodzi, żeby, wiecie, sobie tym jakiś stres dokładać pod tym względem. A dwa, właśnie nie udało mi się aż tyle dziergać, bo myślałam, że uda mi się po prostu faktycznie, wiecie, siedząc sobie na all inclusive przy basenie będę sobie dziergała, ale tak, no wzór na skarpetki okazał się zbyt zaawansowany na to. Gdzieś tam, wiecie, na tym leżaczku miałabym trzy motki różne, one by mi się plątały, cały czas bym musiała patrzeć na kartki we wzorze, gdzie mam ich kilka naraz rozłożonych, bo miałam rozłożony schemat, opis i jeszcze na przykład kartkę ze skrótami, bo zapominałam, więc skarpetki robiłam raczej wieczorami, jak już sobie siedzieliśmy w pokoju, więc tak naprawdę w ogóle długo mi nie zeszło też na tą skarpetkę, bo to było tak, że siadałam i wieczorem godzinę, maksymalnie dwie i to tak w porywach, wiecie, na spokojnie oglądając sobie telewizor w tle, to co tam było i sobie dziergałam. Wiało na tych leżakach, więc po prostu włóczkę by mi zwiewało i ostatecznie w zasadzie tak siedząc sobie przy basenie to zrobiłam tylko ten kwadrat. To i tak w ogóle już zwracałam uwagę, robiłam furorę na basenie, bo każdy przychodząc, wiecie, tak.
To była taka reakcja ludzi, co ona robi, nie? <laughs> Wiadomo. A resztę właśnie robiłam gdzieś tam w pokoju, na spokojnie sobie. Po całym dniu już, wiecie, zmęczona, już nie wychodziliśmy nigdzie, tylko przed snem to było takie dzierganie. Na tej zasadzie, jeśli chodzi o korzystanie z moich gotowych udziergów, które nosiłam, to bardzo, ale to bardzo przydała mi się moja chusta najnowszego projektu. Nie wiem, kiedy ostatecznie uda mi się, o tak wam pokażę w ogóle przed sobą, kiedy wrzucę ten film, ale generalnie jutro, w piątek, czyli 26, tak, września jest premiera na chustę Noiro, także od razu zapraszam do zakupu, <laughs> ale w każdym razie ona bardzo mi się przydała, tak jak wam już chyba mówiłam, że mogłam ją sobie tak zarzucić i ona idealnie, jak ja sobie jeden dzień spiekłam ramiona, to ja, o, tak sobie zarzucałam na sukienkę czy coś i wtedy mi idealnie słońce nie smażyło dalej tych spieczonych ramion, więc idealnie się przydała pod tym względem. Udziergiem, który też bardzo dobrze mi się nosiło, był taki, ostatnio był bardzo modny top z prostokąta. Ogólnie jeśli mi się uda, to, bo dopiero się uczę składać te filmy, to jeśli mi się uda, to postaram się wam tutaj wrzucić zdjęcie. Jeśli się pojawiło, to mi się udało, a jeśli nie, to <laughs> po prostu wrzucę zdjęcia z wyjazdu na samym końcu filmu i będziecie mogli je sobie jeszcze pooglądać. I tak mam taki właśnie zielony top, który zrobiłam z prostokąta i wiecie, paski u góry i na dole i wiązany i dzięki temu to jest taki ładny, luźny dekolt. Ten top. Oczywiście przydają mi się bandany. Miałam ze sobą dwie bandany mojego własnego projektu i to była właśnie bandana Elarin i bandana Elizabeth. I takie na zmianę sobie nosiłam, jaki tam dzień akurat miałam. To też postaram się Wam wrzucić zdjęcie. Ale nie zawsze też te zdjęcia robiłam, więc wiadomo, to co mi się uda, to Wam pokażę. Ale zdecydowanie właśnie na te upały bandana idealna. I tak jak chyba mówiłam już wcześniej w któryś dzień, że one po prostu sensownie trzymały włosy, jak tam wiecie, wiało te włosy na każdą stronę, to ona je przynajmniej trzymała w jednym miejscu. Z szydełkowych rzeczy, z którymi miałam do czynienia tam na miejscu, to pierwsze co, jak tylko wyszliśmy z lotniska i wsiedliśmy do autobusu, to kierowca miał zawieszone nad szybą takie Kiedyś zawsze myślałam, że to się nazywa oko sułtana i tak to się mówi w niektórych krajach, a w Grecji chodzi o oko meduzy. Chodzi o takie biało-niebiesko-granatowe oko. Było zrobione na szydełku, takie trójwymiarowe, takie, postaram się też wrzucić zdjęcie i ono sobie wisiało u góry. I później jak drugi raz na wycieczkę jechaliśmy z tym samym kierowcą, to zauważyłam, że... Pies. Wybaczcie. To zauważyłam, że miał jeszcze jedno takie, ale płaskie, zupełnie z drugiej strony gdzieś tam na szybie powieszone. To była pierwsza rzecz. Później u innego kierowcy autobusu też widziałam takie oko, też takie właśnie trójwymiarowe. Też miał je powieszone w autokarze, bo się okazało, że to jest taki tam bardzo ważny symbol i tak dalej. I kolejna rzecz, gdzie miałam faktycznie z czymś szydełkowym do czynienia, to były torebki, które widziałam na wycieczce w Lindos, w takim miasteczku turystycznym na Rodos w Grecji. I to były takie torebki z rafii na biglu i też postaram się Wam wrzucić to zdjęcie. I generalnie to w sumie one były tanie. Nie wiem, na ile to była taka, wiecie, ręczna robota miejscowych, bo nawet nie wchodziłam do tego sklepu, tylko na szybko zrobiłam zdjęcie, bo była półka z torebkami, bo one były tam po około 20 euro. A w innym sklepie widziałam podobne, ale wydaje mi się, że to nie były torebki szydełkowe z rafii, bo jakiś taki był dziwny ten ścieg, ale nie wiem, może mi się wydawało i tam już były trochę tam więcej, tam około 30 euro, coś takiego, no wiecie, no przeliczając to w sumie nie jest dużo. Więc no, nie wiem, czy to nie było czasami, wiecie, po prostu sprowadzone z jakichś Chin czy coś i na sprzedaż, bo w takich turystycznych miastach myślę, że sami wiecie, że to się po prostu zdarza. Piesek w kadrze <laughs> zagląda. I to chyba tyle. Widziałam na pewno jedną panią, która miała taką torbę siatkę szydełkową faktycznie gdzieś tam na plaży. Widziałam też panią, ale to była jakaś taka robota chyba z sieciówki, taki top niby z kwadratów babuni, ale też nie wiem, czy to były faktycznie, wiecie, te takie faktyczne szydełkowe, czy to nie była ta taka podróba maszynowa, która się teraz zdarza. I wiem, że to było sieciówkowe, bo też miało jakiś taki materiał taki doczepiony, że wiecie, tutaj były te kwadraty, a w dół jeszcze to się tak ciągło, nie całkiem jak spódniczka, jak taka ala peleryna z jakiegoś takiego przeźroczystego materiału i no było widać, że to nie jest tam ręcznej roboty. I to chyba tyle.
Mam głupola rodziców pod opieką, nie? Tak, to jest taki przytulaśny piesek i sobie przyszedł tutaj do mnie. <laughs> Nie? Tak, więc dzisiaj pieski w kadrze. Aż zgubiłam wątek przez pieski. <laughs> Ale no, w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o mój urlop. Tyle, co mogę Wam powiedzieć, jak to wyglądało pod względem właśnie takim włóczkowym. Więc tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!